Godzina 7:30, właśnie wstaliśmy. Dzisiaj jest ważny dzień.
Nasz pierwszy trening, wspólny trening.
Idziemy zrobić sobie śniadanko i widzimy się potem. O mega ważny dzień dla nas, dlatego że tak naprawdę pierwszy raz się będziemy dzisiaj widzieć z widzami, poprowadzimy wspólnie trening, spotkamy się z wami. Troszkę się stresujemy, co nie? Ciekawe, dla kogo bardziej stresujące, dla was czy dla nas?
Myślę, że dla nas.
Ja jestem kłębkiem nerwów, ale myślę, że będzie fajnie.
Mamy trening przygotowany, weźmiemy gumy, pogadamy z ludźmi, pośmiejemy się. Myślę, że będzie spoko.
Wyszliśmy już z domu, kierujemy się na Park Moczydło.
I o 10 zaczynamy nasz trening, ale jeszcze teraz musimy szybko gdzieś znaleźć hulajnogi.
Dokładnie, ostatnio przemieszczamy się po Warszawie ciągle tymi elektrycznymi hulajnogami.
Elektryczne.
Spoko środek transportu, my w sumie samochodu nie mamy, więc dla nas idealnie, nie opłaca się mieć według nas samochodu w Warszawie.
Jeszcze w taką pogodę to w ogóle przyjemniej.
Także szukamy i lecimy.
Jak jesteście z Warszawy, to korzystajcie z tych hulajnóg Hive, one są chyba najtańsze z tego co wiem.
I robimy 10 krążeń do przodu. I teraz pilnujcie ciągle tego, żeby nie opuszczać ramion. Ciągle będziemy trzymać w tej pozycji. Trzymamy prosty kręgosłup. Nie, nawet nie musicie dotykać ziemi. Ale prosty kręgosłup. I raz, dwa. Dociągamy do siebie. Tak, żeby nas ciągnęło tutaj. Jak poczujecie, że ta guma wam wypadła, czy ktoś wam zabrał, to odchodzicie. Wychodzicie z kręgu i zostają osoby tylko, które jeszcze mają gumę ze sobą. Jesteście gotowi? Jesteście czy nie? No tak. No to dawać, lecimy.
Dobra, gratuluję. Dobra, teraz będziemy robili 100 przysiadów w 10 różnych wersjach. Jest to filmik z naszego, znaczy jest to trening z naszego YouTube'a. I chodzi tutaj o to właśnie, żebyśmy was zachęcili do tego, żebyście korzystali z tych treningów, bo są naprawdę fajne. Pierwszy przysiad to będą 3 przysiady, to będą eksplozywne. Zaczynamy od tak zwany in and out, czyli rozchodzimy się do wewnątrz i do zewnątrz. Robimy tak 10 przysiadów. Także już pierwsze możemy zacząć od razu. Męcząco.
O, ja się mega
Ale dajemy radę, tutaj reszta ekipy też daje radę. Robiliśmy ankietę i chcieliście, żebyśmy pokazali jakieś ćwiczenia, więc może dzisiaj byśmy skupili się na pompce, więc zanim jeszcze przejdziemy, to możemy właśnie pokazać, jak się prawidłowo wykonuje pompkę. I poprosiłbym dziewczynę jakąś, proszę ciebie, i chłopaka, dawaj ty, obydwoje w czerwonych koszulkach. Pokażcie na początku, jak robicie, możecie tutaj, możecie na trawie, jak robicie pompkę. Jak chcesz, możesz robić normalnie, jak chcesz, albo na tym. I jak będzie coś do poprawy, to poprawimy. Idealnie, tak powinniście robić pompkę. No i tak powinniście robić pompkę. To wszystko. Chodzi o to, żeby linia ciała była prosta, nie wypinamy pośladków do góry. Łokcie kierujemy, uginamy wzdłuż naszego ciała. Wypychamy się maksymalnie i opuszczamy. To wszystko. Najważniejsze po prostu, żeby nie rozchodzić łokciami na zewnątrz, nie robić pompek tak i żeby po prostu nasz tyłek nie był wygięty w ten sposób. Bardzo ładnie zrobiliście, super. Będziemy robili 30 sekund pracy i 20 sekund przerwy. Więc na początku widzicie, mamy różne wysokości tych drążków, więc każdy znajdzie coś dla siebie. I robimy tak, przez 30 sekund albo się podciągamy naszego maksa, a jak nie dacie rady, albo po prostu w tych 30 sekundach zrobicie już swojego maksa, to do następnych 30 sekund wisicie. Osoby, które nie potrafią się podciągać, robią po prostu zwis, ale ważne, żeby łopatki były tutaj spięte i staracie się wisieć na drążku przez 30 sekund spiętymi łopatkami, żebyście się nie dusili tutaj tak barkami. Ok? To jest pierwsza stacja. I tutaj bardzo ważne, żeby lędźwia dotykały ciągle ziemi. Wygląda to tak. I przez 30 sekund trzymamy pozycję izometryczną. Jak ktoś nie daje rady z prostymi nogami, bo mu się odrywają lędźwia, to ugina.
I może sobie prostować, tyle będzie czuł. Jak prostuje za mocno, to się zaczynają lędźwia odrywać, więc cofa. I tak przez 30 sekund. Następnie, Agata, następne są, trzecia to jest pompki.
Pompki.
Wszystko będziemy robili razem, więc będziecie wiedzieć.
Chłopacy dam męskie, a dziewczyny damskie.
Kto potrafi, robi klasyczny, kto nie robi na kolanach. Potem musimy jakoś zaangażować nasze lędźwia, więc bierzemy gumy. Najlepiej tutaj użyć żółtą, zieloną. Kładziemy się na brzuchu. Będziemy leżeć na trawie, trudno. I robimy spięcia z gumami tutaj założonymi. Potem robimy podpór przodem i przez 30 sekund dotykamy nasze barki. Możemy robić szybciej, jak ktoś ma jeszcze siłę, jak ktoś nie ma, to po prostu nawet jak już nie będzie miał siły, żeby dotknąć, to trzyma taką pozycję. I ostatnie ćwiczenie to przysiady z gumami. Wybieramy sobie gumy, najlepiej dwa rodzaje. Zakładamy nad i pod kolanami. Chodźcie, chodźcie. Ustawiamy się naprzeciwko siebie i robimy pompki. Dziewczyny na kolanach, faceci normalnie. I robimy tak. Jedna drużyna robi pompkę, unosi się do góry, wtedy druga drużyna robi pompkę. I zobaczymy, która drużyna wytrzyma dłużej. Jak ktoś odpadnie z mojej, no to odpada, trudno, kibicuję. I tak samo tam. Aż jedna osoba zostanie, no i zobaczymy, która drużyna wygra. Dobra. Myślę, że można to zakończyć remisem, co? Dzięki wielkie. Dobra. O, spoko trening, dziękuję wam bardzo. Piąteczka. Piątka.
Tak.
To był dobry trening.
Tak, było naprawdę mega fajnie. Nie, w ogóle się nie spodziewałam, że będzie aż tak fajnie.
Ogólnie to jeden ze stresów był taki, że baliśmy się, że nikt nie przyjdzie.
Tak jest. <laughs>
Ale <laughs> na szczęście się pojawiliście, jesteśmy mega szczęśliwi. Trening wyszedł bardzo dobrze. Myślę, że właśnie był tak zmontowany, że mogli ćwiczyć i bardziej zaawansowani, i tacy początkujący.
Tak.
I ja myślę, że kurde fajnym wydarzeniem by było, gdybyśmy takie treningi organizowali też może gdzieś indziej.
Na pewno będziemy w ogóle częściej robić w Warszawie i pomyślimy też o innych miastach, bo no.
Właśnie jak jesteście z innych miast, chcielibyście zrobić z nami trening, to dajcie znać w komentarzu. Weźmiemy to na pewno pod uwagę.
Także naprawdę mega się cieszymy, że taki trening wypalił, że poznaliśmy w końcu osoby, które siedzą po drugiej stronie ekranu i dla nas to jest również świetne doświadczenie, bo nauczyliśmy się czegoś, chociażby prowadzić taki trening publiczny.
No właśnie i myślę, że takim dodatkowym jeszcze dla nas zaskoczeniem było to, że przez tyle lat tworzyliśmy te treści dla was. Nigdy się nie spotykaliśmy z naszymi obserwującymi i pierwszy raz mieliśmy taką styczność z wami i jesteśmy pozytywnie zaskoczeni, jak jesteście fajnymi ludźmi i na pewno mamy większą motywację, żeby dla was tworzyć.
I częściej się spotykać.
Dokładnie.
<laughs>
Na razie.